Dzisiejszy odcinek nie jest o tym, że A D H D istnieje, tylko jest o tym, że mamy ostatnio wysyp osób, które twierdzą, że mają A D H D. Nie wiem, czy wy tak macie, ale ja tak mam, że jak chodzę do znajomych, czy otwieram Instagram, to mam wrażenie, że obecnie wszyscy diagnozują u siebie A D H D. Ja mam zdiagnozowane A D H D już w podstawówce, więc chcę Wam dzisiaj nagrać odcinek, dlaczego tak jest, że nagle wszyscy mają A D H D, że diagnostyka obecnie jest dwa razy większa, jeżeli chodzi o ilość osób diagnozowanych w kierunku A D H D, a ostatni rok to jest chyba już Armagedon. A D H D to nie jest upośledzenie umysłowe, bo czasami ja odnoszę takie wrażenie, jak czytam treści, które są na Instagramie. Tylko chcę Ci powiedzieć, że A D H D może być supermocą, kiedy rozumiesz, jak działa organizm i mózg osoby w A D H D, o tym, jak ja funkcjonuję i jaki prowadzę styl życia, jeżeli chodzi o A D H D, i dowiesz się, jakie Ty kroki możesz wprowadzić, jeżeli faktycznie masz zdiagnozowane A D H D, bądź je u siebie podejrzewasz. Ostatnio coraz częściej zdarza mi się słyszeć, że ktoś nie będzie wykonywał pewnej czynności, na przykład moi klienci zapisywania godzin posiłków czy tego, co jedli, no bo oni mają A D H D. I chyba wisienką na torcie była osoba, która przyszła do nas na rozmowę rekrutacyjną i od razu na wstępie poinformowała nas, że nie będzie przychodzić do pracy na określone godziny, dlatego że ona ma A D H D. Dlatego zacznijmy od podstaw, czym jest A D H D. Przede wszystkim A D H D jest zaburzeniem neurorozwojowym, czyli jeszcze raz Ci powtórzę, to nie jest upośledzenie umysłowe i naprawdę da się z tym żyć. Ja swoje pierwsze A D H D miałam zdiagnozowane w wieku jedenastu lat i w moich czasach A D H D leczyło się pasem. No takie to były czasy, oczywiście ja też mam związane z tym traumy z dzieciństwa, za chwilę Ci też o tym opowiem i powiem Ci konkretnie, w jaki sposób ja sobie na co dzień radzę z A D H D i to jest coś, co adaptować może każdy z Was i naprawdę są to też takie podstawowe rzeczy, które są ważne dla naszego zdrowia psychicznego.
Ale zanim to zrobię, mam dla nas wszystkich wyzwanie. Do końca tego roku marzy mi się, żeby było nas tutaj dziesięć tysięcy obserwujących, więc jeżeli te treści są dla Ciebie ciekawe, to zasubskrybuj mój kanał i trzymam za nas kciuki, bądź częścią mojego wyzwania.
Przede wszystkim chcę zacząć od tego, że A D H D jest uwarunkowany bardzo mocno czynnikami genetycznymi. Jak ja patrzę z perspektywy czasu, to mój ojciec, tak samo jak ja, miał A D H D i tak samo jak ja miał C P T S D. C P T S D to jest zespół stresu pourazowego i on bardzo często współistnieje właśnie z A D H D. Ale nie ma co się dziwić, jak w tamtych czasach A D H D było leczone pasem, dzieci były uznawane za niegrzeczne.
Ja sama wiem, co to znaczy odczuwać ból mózgu, naprawdę taki prawdziwy ból mózgu, jak siedzi się szóstą, czy siódmą, czy ósmą godzinę na lekcji. Do tej pory, do dnia dzisiejszego, jeżeli jestem na jakichś szkoleniach, to muszę po prostu z tego szkolenia wyjść i trochę przewietrzyć ten mózg, zmienić otoczenie i dopiero z powrotem wrócić, żeby móc złapać koncentrację. Więc jeżeli wy u siebie też widzicie takie rzeczy, że musicie trochę regulować swoje emocje poprzez malowanie w zeszycie bądź odwracanie uwagi na coś innego, no to rzeczywiście faktycznie jest to taka kwestia, którą się bierze też pod uwagę przy diagnostyce A D H D. Natomiast ja swoje A D H D doświadczyłam również dosyć traumatycznie, dlatego że w moich czasach jak dziecko miało nadaktywność ruchową bądź nie utrzymywało koncentracji, to na przykład było wystawiane na środek klasy i wszyscy inni mieli zbiorowo tą osobę wyśmiać. Ja oczywiście tego też doświadczyłam. Doświadczyłam tego, że nauczycielka z W F u za bieganie po sali kazała mi się rozebrać do bielizny w podstawówce i powiesić na drążku po tej części, gdzie ćwiczą chłopcy, i to miała być też taka kara, która miała być takim trochę złamaniem mojego charakteru, trochę takim upokorzeniem, które miało też naprostować moją osobowość. Te doświadczenia były dosyć traumatyczne, więc nie ma co się dziwić, że C P T S D, które również nie było jakoś za często diagnozowane w tamtych czasach, dlatego że ja swoją diagnozę C P T S D dostałam dopiero po trzydziestym piątym roku życia. Więc wiele osób, które w moich czasach borykało się z A D H D, no niestety może mieć dużo innych konsekwencji o podłożu psychologicznym, które dokładały się na przestrzeni czasu, tym bardziej jeżeli one, jeżeli te osoby regulowały się alkoholem, narkotykami, dlatego że wbrew pozorom przy A D H D jest bardzo niski poziom dopaminy, może się wydawać odwrotnie. Ja za chwilkę Wam o tym też powiem, czym jest dopamina i w jaki sposób właśnie naturalnie tą dopaminę można podnosić, bo to jest bardzo kluczowa kwestia w A D H D. Natomiast w międzyczasie możecie napisać mi, czy ktoś z Was tutaj oglądających, czy Ty dostałaś diagnostykę A D H D, czy masz być może podejrzenia u siebie, że to A D H D masz, czy być może masz podobne doświadczenia jak ja w szkole, jeżeli chodzi o, w cudzysłowie, leczenie i resocjalizację osób, które miały A D H D. Ale też chcę powiedzieć każdemu z Was bardzo, bardzo ważną rzecz. A D H D nie zwalnia nikogo z odpowiedzialności. To jest coś, co jest dla mnie bardzo kluczowe w takim moim życiu codziennym, w moim życiu, e, które też e, sobą poświęcam, jeżeli chodzi o profilaktykę zdrowia i fizycznego, i psychicznego, bo to jest coś, czego też Was uczę. Chcę Wam powiedzieć, że mimo wszystko, mimo A D H D, mimo ucieczek z domu, mimo wielu szkół, w których byłam, mimo tego, że nie chciano mnie dopuścić w liceum do matury i też wiązało się to z tym, że musiałam zmienić szkołę. Maturę zdałam na same piątki, kończę teraz czwarty kierunek studiów, jestem w tym miejscu, w którym jestem, mam udane małżeństwo i nie robię z A D H D wymówek, dlatego że bardzo często słyszę, że ktoś ma trudności z nawiązaniem relacji, z utrzymaniem relacji partnerskich, dlatego że ma A D H D. A D H D naprawdę może być ogromnym zapleczem, jeżeli potrafimy z niego korzystać. Jeżeli wy czujecie, że wy jesteście na takim etapie życia, że może ten grunt gdzieś tam wali się wam zawodowo czy relacyjnie pod nogami, to pamiętajcie, ja nie mówię tego po to, żeby kogoś z was wprowadzić w poczucie winy, tylko chcę wam powiedzieć, że my przez całe swoje życie zostajemy z konsekwencjami swoich decyzji. Więc jeżeli, y, ktoś wejdzie w taki model, że nie, że ja tego nie robię, bo ja mam A D H D, nie, ja nie będę od siebie wymagać w relacjach, bo mam A D H D, nie jestem w stanie zobowiązać się do przychodzenia na czas do pracy, bo mam A D H D, to ja chcę Wam powiedzieć, że A D H D, że ja mając A D H D, wszyscy wiedzą, że ja się nie spóźniam, ja nie cierpię spóźnialstwa i mm, faktycznie nauczyłam się też tak funkcjonować, żeby koncentrować swoją uwagę na tym, co jest do zrobienia. Natomiast jeżeli Wy nie nauczycie się sobie radzić w codziennym życiu i nie nauczycie się regulować swoich zachowań, dawać swojemu układowi nerwowemu odpocząć, bądź on będzie cały czas przestymulowany, o czym dzisiaj też Wam powiem, to pamiętajcie, że mimo wszystko Wy obudzicie się z konsekwencjami swoich decyzji. Tak jak wielu moich znajomych, którzy wpadli w narkotyki, w alkoholizm, którzy nie radzili sobie z rozładowaniem swojego napięcia, również tak między innymi jak mój ojciec, który miał wiele destrukcyjnych zachowań. Ja również je miałam, ale dzięki rozwojowi osobistemu, psychoterapii, otaczaniu się ludźmi, którzy bardzo mocno dbają o swoje zdrowie fizyczne i psychiczne, nauczyłam się funkcjonować tak, że mi jest ze sobą dobrze żyć, że się nie przeciążam, ale cały czas się rozwijam bez jakichś takich huśtawek emocjonalnych, bez jakichś takich labilności w życiu czy zawodowym, czy edukacyjnym, tak, że potrafię dojść od punktu A do punktu B. I dlaczego jest tak szeroka dzisiaj diagnostyka A D H D? E, może się wydawać, że kiedyś tego A D H D nie było. W ogóle do tej pory się spotykam jeszcze z opiniami, że to już jakiś jest wymysł ludzi. Oczywiście im więcej nachalnych, takich mocnych przekazów jest, że ja czegoś nie robię, bo mam A D H D, mnie osobiście one też zaczynają już irytować, to y, wtedy w kontrze druga grupa ludzi zacznie mówić, że y, ludzie przesadzają. Ale mm, wy musicie wiedzieć, że jeżeli my od dziecka zalewamy dzieci insuliną, dzieci mają dostęp do e, telefonów komórkowych, cały czas jest bardzo szybko podnoszona dopamina, czyli ten neuroprzekaźnik. Jeszcze za chwilkę o tym, e, o tym Wam powiem dokładniej. Jeżeli dzieci siedzą po nocach i jest coraz mniejsza liczba snu, bądź dorosłe już osoby, nie dość, że mało śpią, sięgają po alkohol, cały czas próbują realizować i ścigać swoje cele zawodowe i bardzo mocno angażują się w realizację projektów zawodowych, no to w końcu ten system nerwowy może nie wytrzymać. To jest bardzo ważne buforowanie tych umiejętności między tą właśnie mocą, która jest A D H D, która daje nam jednak, e, tego powera i taką chęć do pracy, a wyczerpaniem, e, układu nerw-, e, u-, układu nerwowego. Chcę Wam powiedzieć pod kątem A D H D, że to są naprawdę świetne czasy w historii, z którymi się spotykamy i to jest bardzo duża trudność jeszcze, z którą się mierzę, że mimo, że mamy ogromny dostęp do specjalistów, mamy ogromny dostęp do lekarzy psychiatrii, którzy specjalizują się w A D H D. I chcę Wam powiedzieć szczerze, nie bójcie się leczenia. Jeżeli lekarz Wam rekomenduje leczenie, to nie są lata siedemdziesiąte, że ktoś Wam da leki, po których będziecie... Em, ja osobiście też dostałam takie leki, jak byłam w liceum, że nie byłam w stanie po nich, e, wstać z łóżka. E, tak mi leczono, e, tak mi leczono depresję. Natomiast te czasy już minęły, te czasy się zmieniły i jeżeli jest niewyregulowana chemia w mózgu, to bardzo ważne, żeby specjalista Wam ją podregulował i nie bójcie się, bo naprawdę może to Wam zmienić komfort życia, tylko musicie szukać dobrego lekarza i dobrego, y, psychoterapeuty. I nie poddawajcie się w tym, bo ja wiem, że czasami jak się zrazicie albo słyszycie jakieś opinie z zewnątrz, to się tak trochę dystansujecie, ale naprawdę warto, mm, szukać pomocy. A teraz Wam powiem mega ciekawostkę. Takie osoby z A D H D są postrzegane jako osoby takie napompowane wręcz dopaminą i oczywiście dopamina odpowiada za koncentrację, za osiąganie, za, e, takie, e, odczuwanie nagrody. Natomiast wbrew pozorom osoby, które mają A D H D, mają słabsze receptory, które, mm, gorzej są, y, mniej wrażliwe na działanie dopaminy. I dlatego u takich osób jest właśnie zaburzone, mm, odczuwanie tego środka nagrody. One potrzebują więcej bodźców. One, ym, mają dużo większą trudność, e, z koncentracją. To są osoby, którym trudniej jest rozpocząć jakieś, e, zadanie. Są to osoby, które łatwo się rozpraszają, ale też mogą wpaść właśnie w taki hiperfokus, czyli, y, na przykład mogą bardzo mocno, em, angażować się w realizację zadań i dlatego też, e, A D H D, które nie jest takie zaopiekowane, też bardzo często jest korelo-, e, korelowane w przyszłości na przykład z chorobą, e, dwubiegunową. Osoby z A D H D mają dużo bardziej, e, wrażliwy układ nerwowy i w związku z działaniem dopaminy, noradrenaliny czy różnych innych impulsów i jeżeli dochodzi do zalewania się insuliną i do skoków glukozy w organizmie, to ten układ nerwowy reaguje jeszcze mocniej. I to jest właśnie pierwszy punkt, do którego przechodzę, a powiem Ci o trzech bardzo ważnych rzeczach. Ja trochę rozbuduję te punkty, ale są takie kroki, które możesz wprowadzić już od teraz, e, żeby wspomóc się tak w takiej kwestii dietoterapii, codziennego funkcjonowania w A D H D.
Pierwsza bardzo ważna rzecz i weź ją sobie do serca. Reguluj skoki glukozy, czyli musisz mieć regularne posiłki, one nie mogą być chaotyczne i we wszystkich tych posiłkach powinno być przynajmniej te dwadzieścia trzydzieści gram aminokwasu i jeżeli jesz węglowodany, ja osobiście polecam, żeby te węglowodany były w diecie. Bardzo rzadko zdarzają mi się diety eliminacyjne, ale te węglowodany muszą być wysokobłonnikowe bądź połączone z tłuszczem. Drugą rzeczą jest to, że ja bardzo mocno ograniczam to, co mnie przebodźcowuje, czyli wszystkie spiski, afery i nie powiem Ci, że ja nie oglądam social mediów, bo oglądam social media, zresztą pracuję też mocno na Instagramie, natomiast bardzo się też koncentruję i to jest jeden z moich celi, więc ja się też na tym skupiam, żeby oglądać tylko z dwa, trzy konta, które mnie interesują i bardzo dbam o praktykowanie ciszy, czyli ograniczam wszystkie bodźce typu głośna muzyka, tak jak czasami zachodzicie na siłownię i wiecie, nie dość, że trenujecie w, w światłach LEDowych, to jeszcze macie e, taką mózgokrajającą muzykę e, i jeszcze przyjdziecie do domu, to jeszcze dziecko wam włączy muzykę albo ktoś włączy głośno telewizor i ten mózg cały czas jest przebodźcowany. To jest bardzo ważne, żeby buforować ten taki świat, który się dzieje wokół nas i praktykować ciszę, po prostu bycie w ciszy, przebywanie w ciszy. Ja się ogromnie cieszę, kiedy mogę jechać samochodem i posiedzieć sobie w ciszy, albo ogromnie się cieszę, kiedy mogę sobie gdzieś wyjść, wypić herbatę, albo się usiąść w swoim biurze i też właśnie być w takiej ciszy. W ogóle jak przychodzą do mnie pacjenci, mimo że mamy nowy lokal i wszędzie mamy zamontowane głośniki w każdym z gabinetów, to mimo wszystko ja wyłączam muzykę, bo zależy mi na tym, żeby mój pacjent też mógł chwilę poprzebywać w takiej ciszy. Dbajcie o tą sferę, e, chociażby nawet takiego masażu, czyli też dotyku ciała, rozluźnienia mięśni, bo to na pewno będzie procentowało Wam w przyszłości. I kolejny punkt, który jesteście w stanie wdrożyć i w to naprawdę szczerze wierzę, to jest chodzenie wcześniej spać i przesypianie minimum tych sześciu, siedmiu godzin. To jest absolutne minimum. Jeżeli jesteście w moim wieku, macie czterdzieści lat, to wiedzcie, że kobiety w naszym wieku to jest bardzo ważne, żeby spały przynajmniej te siedem osiem godzin. Ja tego osobiście mocno pilnuję. Już jeżeli chodzi o kwestię perimenopauzy, że macie takie objawy, że trudniej Wam zasnąć, że budzicie się w nocy, o tym nagram już kolejny odcinek, ale pamiętajcie, że sen jest tym, co bardzo reguluje układ nerwowy. Nie będę Wam opowiadać takich rzeczy, że odstawienie telefonu komórkowego przed snem wpłynie na to, że będziecie lepiej spać, bo to jest nieprawda, dlatego że ja od lat pracuję z bezsennością, a nieskromnie powiem, że jestem w tym dosyć skuteczna i nie jest to absolutnie prawdą, że odstawienie telefonu przed snem wpływa na to, że ludzie lepiej śpią i z doświadczenia wiem, że nasi pacjenci już dawno to słyszeli, dawno to robili i w dalszym ciągu nie mają, i w dalszym ciągu mają te problemy z zasypianiem. Ale na pewno takie rzeczy, które możesz zrobić, to jest odstawienie alkoholu Ja polecam Ci całkowicie, już nie mówię tylko przed snem, ale polecam Ci całkowicie odstawić alkohol. Ja sama to odczuwam. E, bardzo rzadko zdarza mi się coś wypić, ale po każdym alkoholu mam ewidentnie nasilone nie tylko A D H D i problemy z koncentracją, ale wręcz odczuwam, że mam nasilone stany lękowe. Dodatkowo mm, ważne jest to, żebyście się nie przystymulowali kawą i oczywiście też to jest ważne w momencie, kiedy macie trudności z zasypianiem. Ja nie chcę, żebyście odstawiali kawę, tylko ważne jest to, żebyście się nauczyli ją pić tak, żeby Wam to sprawiało przyjemność, ale tak, żeby Wam nie niszczyło organizmu, dlatego że wiem, jak wiele osób traci mnóstwo elektrolitów, a ich później nie uzupełnia i piją po pięć kaw w ciągu doby i później dziwią się, że mają tak wiele problemów z układem odpornościowym, bezsennością czy produkcją hormonów. I kolejna rzecz, to staraj się przynajmniej te dwie trzy godziny przed snem nie jeść. I ja zawsze polecam Wam posiłki, które mają w składzie na noc węglowodany, czyli białko, warzywa, węglowodany, więc nie bójcie się produktów węglowodanowych. Ja znam narrację internetu, ja też mam internet, więc doskonale wiem, jakie treści obecnie górują i królują w sieci. Natomiast my później musimy z tym pracować i pokazywać ludziom, ile jest w nich rzeczywiście prawdy, a ile mogą sobie z tych treści wziąć. Także podsumowując ten materiał, dlaczego tak jest, że dzisiaj wszyscy nagle zaczęli mieć A D H D? Po, po pierwsze jest dużo lepsza diagnostyka, po drugie jest dużo większa świadomość, po trzecie mamy świat taki, który będzie nam produkował ludzi z A D H D. Również plusem jest to, że żyjemy dzisiaj w świecie, w którym dostęp do medycyny jest dużo lepszy, rozumiemy A D H D, wiemy, jak postępować w A D H D, co nie zwalnia nikogo z nas z odpowiedzialności za to, żeby nauczyć się współpracować ze swoim organizmem, ale też dbać o nasze dzieci. Ja wielokrotnie na tym kanale będę mówić nie tylko o waszym zdrowiu, ale też o zdrowiu waszych dzieci, bo pamiętajcie, oczywiście zdrowa mama jest fundamentem tego, żeby móc zaopiekować się swoją rodziną, ale to my jesteśmy przykładem dla naszych dzieci i to my bierzemy odpowiedzialność za to, jak te dzieci będą funkcjonowały w przyszłości. Bo ja Wam wielokrotnie mówię, że będzie bardzo ciężko konkurować dzieciom zalanym insuliną, z otyłością, z zaburzeniami hormonalnymi, z mgłami mózgowymi, konkurować ze sztuczną inteligencją, z tym szybkim światem. Będą potrzebne bardzo duże umiejętności logicznego myślenia. To jest przyszłość, więc pozwólmy naszym dzieciom normalnie funkcjonować w zdrowym ciele i doświadczyć tego, tego życia. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeżeli ten odcinek był ciekawy, to oczywiście zostawcie jakiś znak życia, lajka, suba i zapraszam Was do następnego materiału.